I tutaj już macie te śruby. To są śruby, które już scalają kartery. Jeżeli je popuścimy, to w tym momencie mamy drogę wolną do rozpołowienia. Tak więc przystępujemy do rozpołowienia. Tym razem tutaj też trzeba uważać, bo jak wam dekiel pęknie, to kupicie nowy. Karter niby też, ale dobre kartery to dzisiaj na wagę złota. Od pary, nie popsute, nie popękane, nie poobdzierane na brzegach, w miejscach styku. Tak więc trzeba o to zadbać. Ja już silnik będę składał na ciepło. Niestety wcześniej nigdy nie był składany na ciepło, żałuję, ale wtedy nie miałem dostępu, że tak powiem, do zrobienia tego. Tak więc już przystępujemy do odkręcenia tych śrubek scalających kartery, starając się także, by nie było naprężeń. Tutaj jest już odkręcona, popuszczona. Odkręcamy wszystkie. Nie zapominajcie o tych dwóch, bo bardzo często one są tu na zewnątrz, ale one także spalają kartery. Bardzo często się o nich zapomina i w tym momencie, jeżeli o nich zapomnicie i będziecie na siłę, to może tu coś pęknąć po prostu z aluminium. Łatwo można o takie coś. Więc zawsze należy o tych miejscach tutaj pamiętać. Możecie tutaj odkręcić te śruby scalające. Będę je tutaj odkładał. No i tyle jest z filozofii do rozpołowienia silnika. Widać, nie trzeba dużo. Dużo kręcenia, dużo śrub. Wiadomo, że są rzeczy, w których jest więcej, ale zawsze można się zaopatrzyć w krętarkę i bzyknąć parę razy i macie odkręcone. Więc odkręcamy je ręką, pójdzie szybciej. Zobaczymy, co to za, w cudzysłowie, markowe łożyska są w tym silniku. Teraz przyjdą Koyo.
Odkręcamy. Śruby są długie i dlatego właśnie troszkę trzeba tutaj się namęczyć, żeby je odkręcić, bo one głęboko siedzą. Ta poszła szybko. Raz, dwa. No i zostały jeszcze dwie, ostatnie. One są tutaj ciężej dostępne, więc muszę sobie pomóc szybciutko śrubokrętem. Jedna, druga. Odkręcamy. Trochę przerwy było i człowiek wychodzi z wprawy, niestety. Kiedyś się to robiło prawie codziennie. Dzisiaj robię to po raz pierwszy od dłuższego czasu, od prawie 2 lat, więc człowiek zapomina o niektórych szczegółach. Tak więc mamy już tutaj przygotowany silnik do rozpołowienia. Możemy się tutaj jeszcze zająć zdemontowaniem tutaj tego magneta. U mnie ono dosyć słabo siedzi, bo ja je tylko przykręciłem tak, ponieważ właśnie silnik już był mocno zużyty. Ja tutaj tylko je tak przykręciłem, żeby nie pogubić niczego i więc także tutaj schodzi nawet bez ściągacza, nie muszę używać ściągacza nawet. No okej, to jeszcze tutaj ściągniemy ten zapłon. Też tutaj złapałem ledwo, ledwo, bo żeby tylko był po prostu, żeby się nic nie pogubiło. Tylko tak przyłapałem go. Trzy śruby odkręcamy. No i niestety z góry przepraszam, ale muszę ten silnik rozpołowić. Także tak powiem po januszowemu, niestety używając śrubokręta, nad czym ubolewam, ale no niestety nie mam innej możliwości w tej chwili. Ale składany już będzie na ciepło, więc może mi to ten silniczek wybaczy. Także ja wiem, że tak się nie robi i niestety przykro mi, że tak jest, ale no trzeba się z tym pogodzić. Śruby odkładam.
Wy tak nie róbcie najlepiej. Najlepiej rozpoławiać bez użycia takiej siły. Za pomocą odpowiednich ściągaczy, a nie takie bawienie się w taką siłę. To nie jest dobre, no ale ostatni raz to robię. Więcej już tak nie będę, obiecuję. Tak więc teraz możemy już zdjąć cały iskrownik. O, zdejmujemy go tutaj. Za pomocą śrubokręta zdejmujemy automat zmiany biegów, odkręcając go tutaj w tych miejscach. O, już tutaj ostatnia śruba. I oczywiście pamiętajmy o tej górnej, która jest w karterach, tutaj u góry, która trzyma ten wodzik cały. Ok, jedna jest. Ja ją dam tutaj. Druga i trzecia są w trakcie odkręcania. Czy automat też jest niestety, coś z nim jest nie tak, ponieważ się obraca frez. No ale trochę mu w tym pomogłem niestety. W tym zepsuciu. Jak już Romet był nie na chodzie, a ja jeszcze zepsułem. Chyba muszę sobie pomóc rękawiczką, bo mi się ręce ślizgają. No, już sobie poradziłem. Kawałek szmaty i poszło. Odkładamy zmieniacz wraz z tym wkrętem, żeby go nie zgubić. Wszystko na miejscu. No, łańcuch możemy od razu, zobaczcie, zdemontować. Można go od razu wiesić. Będzie czyszczony. I teraz ja już troszkę zacząłem. Już się pojawiły, widzicie, szczeliny. Już zacząłem pomału rozpoławiać silniczek. Tak więc niestety ubolewam, ale muszę to zrobić w taki sposób nieludzki, czyli rozpołowić go za pomocą śrubokręta.